Dzień dobry, mam na imię Mariusz i dzisiaj w sprzyjających warunkach pogodowych chciałbym porozmawiać o czymś, o czym nie wszyscy myślą w tym momencie, a może być problemem w okresie zimy. Kiedy mamy sprzyjające warunki pogodowe, kiedy odpowiednia temperatura, słońce nie pada nam na głowę, warto przygotować instalację, czyli odpowiednio wyczyścić kratki czerpni, wyrzutni, jak i również zadbać o filtry w rekuperatorze, tak aby potem w okresie zimowym nie mieć problemów z prawidłową pracą instalacji. I warto wyczyścić, a właściwie sprawdzić i ewentualnie wyczyścić kratki czerpni, tak żeby potem kratki czerpni i wyrzutni, tak żeby potem w okresie zimowym na przykład nam nie pozamarzała woda na tych kratkach, czyli nie zablokowała, nie ograniczyło nam przepływu powietrza lub nawet nie doszło do zablokowania przepływu powietrza, co potem będzie skutkowało złą pracą instalacji wewnątrz budynku. Więc w takich warunkach warto obejrzeć, ewentualnie wyczyścić kratki, potem zajrzeć do rekuperatora i odpowiednio wcześnie również wymienić filtry. Czy to na filtry stałoroczne, czy przygotować już układ rekuperator na pracę zimową, czyli zbudować układ filtr wstępny i filtr dokładny antysmogowy. Teraz przejdziemy sobie do kratki czerpni po drugiej stronie, za rogiem budynku i ją sobie obejrzymy i przygotujemy ewentualnie do pracy w okresie zimowym. Dobrze, jesteśmy przy kratce czerpni. Tutaj akurat w tym przypadku, korzystając ze wskaźnika, jesteśmy przy czerpni firmy Peflex, która nie ma siatki z drobnymi oczkami wewnątrz, czyli nie mamy ryzyka, że nam dojdzie do osiadania brudu na kratce, czyli również do zablokowania przepływu powietrza, ale i tak mamy drobne zabrudzenia, tak, pajęczyny czy jakieś inne rzeczy, więc korzystając z profesjonalnego narzędzia czyszczącego, warto tą kratkę po prostu wyczyścić. Ewentualne zabrudzenia, które w tym momencie popłynęły w kierunku budynku, i tak zostaną zatrzymane na filtrze, więc warto takie rzeczy robić przed wymianą filtra w rekuperatorze. No okej, czyli mamy, obejrzeliśmy, tak, zrobiliśmy inspekcję kratki czerpni, przeprowadziliśmy drobne czyszczenie, więc teraz możemy przejść do kratki wyrzutni. Jesteśmy w tej chwili przy kratce wyrzutni. Kratka wyrzutni też firmy Peflex z dystrybucją powietrza w dwie strony i z siatką zamontowaną wewnątrz, ale z siatką z dużym rozstawem oczek, które zabezpieczają nam przed dostaniem się zwierząt, ptaków czy innych, na przykład myszy. Ale też warto tą kratkę obejrzeć, też zabezpieczyć przed ewentualnym osiadaniem szronu i lodu i też można ewentualnie ją wyczyścić.
Dobra. Z tej strony mamy w miarę czysto, więc tutaj mamy też jakieś pajęczyny, zabrudzenia, komary. Ok. Mamy wyczyszczoną, sprawdzoną, więc teraz możemy przejść do środka, czyli do rekuperatora. Jesteśmy w tej chwili w pomieszczeniu technicznym, gdzie mamy zamontowany rekuperator ReQnet REC w wersji V, czyli z krótcami do góry. I teraz możemy przeprowadzić inspekcję, ewentualnie wymianę filtrów, jeżeli będzie taka potrzeba, tak? Filtr po stronie wywiewu, czyli to, co jest z domu, mamy czysty. Filtr po stronie czerpni. Z tego co wiem, był wymieniany jakieś tydzień czy 2 tygodnie temu, a teraz, kiedy żeśmy go czyścili, czy kiedy czyściliśmy kratkę, tak? Powpadały nam grube frakcje, więc możemy to usunąć przez wytrzepanie na zewnątrz. Dobrze, czyli usunęliśmy między innymi owady, które wpadły. Możemy z powrotem filtr zamontować lub wymienić na nowy, jeżeli mamy zabrudzony. Ale jeszcze jedną rzecz, którą chciałbym tutaj zwrócić. Pomimo tego, że nie wiem, może kolega pokaże za chwilę okolice, w jakiej jesteśmy. Ten filtr był wymieniany 2 tygodnie temu i nawet pomimo takiej okolicy, pomimo czasu w miarę krótkiego, 2 tygodnie, tak, ten filtr jest już zabrudzony. Mówię o filtrze antysmogowym. Więc warto stosować, warto na okres zimy, smogu montować układ filtrów. Filtr wstępny, filtr antysmogowy, aby odpowiednio zabezpieczyć, przefiltrować powietrze, które nam się dostaje do budynku, do domu. Więc mamy sprawdzone filtry. Możemy sprawdzić jeszcze ewentualnie czystość wentylatorów, jednego czy drugiego. To, czego nie polecam robić w tej chwili, czyli w okresie przed zimą, tak, to nie polecam wyjmować wymiennika i robić jego serwisu, czy serwisu polegającego na jego myciu, ponieważ wtedy doprowadzimy do więcej wody, ta woda nam może zamarznąć w wymienniku, czyli też nam zablokować przepływ powietrza, czyli nie będziemy mieć wentylacji, rekuperacji w domu. Więc jak najbardziej polecam robić serwis wymiennika w okresie wiosny, lata, natomiast w okresie jesieni, zimy wymieniamy filtry, dbamy o czystość elementów zewnętrznych i to jest to, na co warto zwrócić uwagę.
W zależności od intensywności użytkowania budynku na przewodach wywiewnych warto wymieniać również filtry stożkowe, ale i również, nie wiem, raz na 2 lata kamerą inspekcyjną zajrzeć do środka przewodów, czy to właśnie przewodu Spectra 1000, czy naszego przewodu standard, aby sprawdzić, czy należałoby również i taki przewód wyczyścić. Natomiast jeżeli chodzi o filtry do rekuperatora, to zapraszam na stronę cennik24.pl, aby wybrać odpowiedni filtr do swojego urządzenia. Na tą chwilę dziękuję. Mam nadzieję, że zadbacie o własną instalację. Przez to ja w okresie zimowym będę miał mniej pracy, czyli będę odbierał od Was mniej telefonów z pytaniami, czemu moja instalacja nie pracuje prawidłowo. Dziękuję, pozdrawiam.